A moje miasto to Białystok.
Pora na kolejną rozmowę z cyklu A moje miasto to Białystok. Naszymi gośćmi są Rafał Rudnicki, zastępca prezydenta Białegostoku. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A także Wojciech Bokłago, dyrektor Domu Kultury Śródmieście w Białymstoku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ciekawie zapowiada się nam najbliższy weekend w mieście. W dniach 13-15 czerwca czeka nas 8. edycja Barokowych Ogrodów Sztuki. Panie dyrektorze, na początek zwrócę się do pana. Jakie atrakcje przygotowaliście?
Tegoroczna edycja to Table Baroque, czyli zaproszenie do stołu barokowego, a w związku z tym na pewno uczta smaków nie tylko kuchni, ale estetycznych, wizualnych, muzycznych. Także proszę Państwa, w tym roku wyjątkowa edycja, bo edycja pełna naprawdę znakomitych propozycji kulturalnych, począwszy od spektaklu Apetyt na taniec, czyli barokowa uczta smaku. Zaczynamy wieczorem w piątek o 21:30 w Parku Branickich z udziałem naszej znakomitej artystki Miss Got oraz kapeli Antiqua Bialostociensis, zespołu, który funkcjonuje w Domu Kultury Śródmieście. Myślę, że to będzie naprawdę świetne połączenie. Tegoroczna edycja idzie za ciosem ubiegłorocznej, kiedy to tłumy były na tych wydarzeniach.
Mhm. Były na tych wydarzeniach tłumy. Będą pewnie i teraz, zwłaszcza że sporo jest tych imprez zakładanych, między innymi przeróżne warsztaty, także i wystawy.
Tak, oprócz takiej uczty wizualnej i muzycznej na pewno będzie też intelektualna, stąd warsztaty i wykłady.
Mhm.
W tym roku zaproponujemy Państwu dwa arcyciekawe wykłady. Pierwszy to wykład pani Joanny Januszkiewicz, Branicki od kuchni, czyli barokowy smak historii. Natomiast drugi to jest nie lada gratka, bo profesor Jarosław Dumanowski z Uniwersytetu Toruńskiego przyjedzie do Białegostoku z wykładem na temat Pola Tremo, kucharza króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, który tak naprawdę polską kuchnię wprowadził na taki nowoczesny poziom, o czym mało kto wie, i te echo tych zmian dotarło do dworu Branickiego.
Wstęp na te wszystkie wydarzenia jest bezpłatny?
Tak, naturalnie jedynie obowiązują wejściówki, jeśli chodzi o koncerty, które będą się odbywały w auli Pałacu Branickich ze względu na ograniczoną liczbę miejsc. A dodam, że to są też arcyciekawe koncerty, bo pierwszy w sobotę o 20:00 Händel, jego muzyczne smaki w wykonaniu zespołu muzyki dawnej Diletto pod kierunkiem pani Anny Moniuszko z udziałem znakomitych wykonawców pani Joanny Radziszewskiej, Sójka sopran i pana Jakuba Foltaka, kontratenora, który robi furorę w Polsce.
Mhm.
Natomiast w niedzielę goście z Wielkiego Księstwa Luksemburg i z Hiszpanii, Art Mandolin Baroque Ensemble. Też wyjątkowy koncert. Cieszy nas fakt, że w tournée europejskim znaleźli czas, żeby przyjechać do Białegostoku.
Główne wydarzenia, w większości ich areną będzie Pałac i Ogrody Branickich, ale pewnie nie tylko.
Tak, i w ubiegłym roku, jak Państwo, część z Państwa pewnie pamięta, była instalacja Królewskie Róże, która wzbudziła ogromne zainteresowanie nie tylko białostoczan, a w tym roku proponujemy Państwu instalację, która przewrotnie nosi tytuł Król przyjechał na kolację, a będzie to replika karety barokowej wyprodukowana we Francji do słynnego serialu Angelika w latach 70. realizowanego w tym kraju. I udało nam się tę karetę sprowadzić do Białegostoku. Myślę, że będzie to zjawiskowa rzecz. Warto, aby białostoczanie przekonali się na własne oczy, na czym polegał barok i jego przepych.
Część z wydarzeń będziecie organizować też bezpośrednio w Domu Kultury Śródmieście, prawda?
Tak, i to będą przede wszystkim wystawy, wcześniej wspomniane wykłady. No, takim wartym zainteresowania działaniem jest warsztat barokowy Jelly Art, czyli jak pan prezydent Truskolaski wcześniej wspomniał podczas konferencji, rzeźbienie w galaretce, ale to jest taka niespodzianka. Zapraszam serdecznie, bo to jest ciekawa rzecz.
My także gorąco zapraszamy. Zaprasza pewnie też prezydent Białegostoku właśnie, bo objął honorowy patronat nad tym wydarzeniem. Prawda, panie zastępco?
Tak, rzeczywiście zapraszamy, bo lubimy imprezy, które odbywają się w przestrzeni publicznej, tak jak chociażby Barokowe Ogrody Sztuki i to, o czym już pan dyrektor wspominał, czyli instalacja chociażby w ubiegłym roku związana z różami, która myślę, że podbiła serca białostoczan i ta niespodzianka, którą przygotowujemy, to też myślę, że będzie czymś wyjątkowym, co też spowoduje ogromne zainteresowanie ze strony tych wszystkich, którzy mieszkają w Białymstoku. Podobnie jest z imprezą, którą szykujemy na sobotę, 14 czerwca, czyli święto lekkiej atletyki w samym sercu naszego miasta.
Mityng Gwiazd.
Po raz już siódmy miting gwiazd na rynku Kościuszki.
Mhm.
Zapraszamy w sobotę o godzinie 14. Od godziny 14 wyjątkowe zawody w trzech konkurencjach, czyli w skoku o tyczce, w skoku wzwyż oraz w pchnięciu kulą. W dodatku i w przypadku skoku wzwyż i pchnięcia kulą i panie i panowie będą rywalizowali. Zawodnicy ze światowej czołówki. Ta impreza ma wyjątkowy charakter z dwóch powodów moim zdaniem, a mianowicie po pierwsze dlatego, że chyba nie da się być bliżej sportu niż na rynku Kościuszki. W zasadzie zawody odbywają się na wyciągnięcie ręki.
Blisko ponad 1200 miejsc siedzących, ale tak naprawdę zawsze jest 2, a nawet 3000 osób przyglądających się temu, co się dzieje na rynku Kościuszki. Mamy te zawody na wyciągnięcie ręki, możemy widzieć, jak sportowcy skaczą, rzucają, pchają, więc to jest coś wyjątkowego. No a z drugiej strony, jak się pyta samych zawodników, którzy startują co roku, chociażby takich jak Piotr Lisek czy Konrad Bukowiecki, bo Piotr Lisek w skoku o tyczce, a Konrad Bukowiecki w pchnięciu kulą, to mówią, że nie ma imprezy, która by miała taki charakter jak ta, gdzie te zawody odbywają się tak blisko, ale w samym centrum miasta, co fantastycznie promuje lekką atletykę i ich starty. Nic dziwnego, że jak przyjrzymy się listom startowym, to co roku pojawiają się tutaj i medaliści Mistrzostw Europy, i Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich. Wszyscy są zainteresowani tym, żeby tutaj w Białymstoku startować i sami mówią o tym, że to jest coś wyjątkowego na sportowej mapie nie tylko Polski, ale Europy i świata, więc zachęcam do tego, żeby pojawić się na rynku Kościuszki i zobaczyć te wszystkie fantastyczne zawodniczki, fantastycznych zawodników bezpośrednio tuż obok, w wyjątkowym otoczeniu, nad którym będzie i zawsze góruje białostocki ratusz.
Zainteresowanie będzie z pewnością duże. Ci, którzy nie będą w stanie dostać się na trybuny, będą mogli też obejrzeć transmisję telewizyjną.
Rzeczywiście w tym roku TVP Sport, zresztą tak jak co roku, relacjonuje te zawody, bo jest to coś, co mówię, dobrze się sprzedaje w obrazku i telewizja zawsze chętnie z tego korzysta. Ja myślę, że już patrzyliśmy, jaka jest pogoda. W sobotę na szczęście ma być słonecznie i w miarę ciepło, bez deszczu, który dzisiaj za oknem. Natomiast myślę, że warto naprawdę wybrać się na rynek Kościuszki, bo to są takie zawody, że można nawet siedzieć w ogródku kawiarnianym i obserwować to, co się dzieje na rynku podczas tej rywalizacji. Myślę, że doskonała impreza też, jeśli idzie o walory promocyjne, to zresztą bardzo podobnie jak Barokowe Ogrody Sztuki, bo pokazujemy to, co mamy najlepszego w Białymstoku, to, co jest naszym atutem. Z jednej strony Pałac Branickich, barok, do którego się wielokrotnie odwołujemy, coś, co jest charakterystyczne dla Białegostoku, a z drugiej strony rynek Kościuszki, czyli nasze centrum, serce miasta, które żyje, jak rozmawiam z turystami, z osobami z Polski, ale też i ze świata, to wszyscy są pod wrażeniem, że ten rynek to nie jest takie miejsce, które żyje tylko i wyłącznie piątek, sobota, niedziela, ale że żyje przez cały tydzień. Więc zachęcamy do tego, żeby ten weekend spędzić w Białymstoku, na barokowych ogrodach sztuki, a później albo w trakcie na mitingu gwiazd na rynku Kościuszki.
Meeting 14 czerwca, początek godzina 14, wstęp także bezpłatny.
Tak, wstęp bezpłatny. Zachęcam do tego, żeby przyjść troszeczkę wcześniej. Konkurencje będą się odbywały od godziny 14, oficjalne otwarcie 14, 14:05 skok wzwyż, 14:05 skok o tyczce, 14:10 skok wzwyż, a od 14:30 pchnięcie kulą, więc trzy Trzy konkurencje, które warto oglądać na żywo w wyjątkowym otoczeniu, w wyjątkowej atmosferze.
Więcej informacji na temat tych wydarzeń, które będą organizowane w ten weekend w Białymstoku, m.in. na Facebooku Miasta Białystok, a także na stronie internetowej białystok.pl. Rafał Rudnicki, zastępca prezydenta Białegostoku, Wojciech Bokłago, dyrektor Domu Kultury Śródmieście w Białymstoku, byli naszymi gośćmi. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
A moje miasto to Białystok.